Środowisko Balti pozwala nam tworzyć własne funkcje nazywane pomocnikami. Raz zdefiniowanego pomocnika możemy przywołać w programie wielokrotnie w dowolnym miejscu, przez co znacznie skracamy tworzenie programu wykorzystującego te same elementy. Na obu poziomach trybu programowanie otrzymujemy możliwość skorzystania z elementu pomocnik. Możemy zdefiniować kilku pomocników, a także przywołać raz zdefiniowanego pomocnika wielokrotnie w tworzonym przez nas programie. Aby utworzyć pomocnika, korzystamy z narzędzia pomocnicy oraz elementu nowy pomocnik, który umieszczamy na końcu programu. Obok elementu pomocnik umieszczamy nazwę tworzonej przez nas funkcji, korzystając z elementu wprowadź wartość. W ten sposób nie zapomnimy, do czego służył każdy ze stworzonych przez nas pomocników. Utworzonego pomocnika umieszczamy w programie, korzystając z elementu zawołaj pomocnika oraz zapisując jego nazwę przy pomocy elementu wprowadź wartość. Pokażę Wam jeszcze jedno usprawnienie naszej pracy. Oprócz Baltiego, który za nas czaruje, pojawi się jeszcze pomocnik, ktoś, kto pomoże mu w odpowiednim momencie wyczarować te same elementy. Czyli nie będziemy za każdym razem wyjaśniać Baltiemu, co ma zrobić, tylko on zawoła swojego pomocnika, no i ten pomocnik za niego wykona całą pracę. Potrzebny jest nam tryb zaawansowany. Chcemy sobie na początek jakiś program stworzyć, jakiś taki krótki program, no na przykład z łąką z kwiatami. Pamiętamy, że jeżeli użyjemy pętli, to szybciej się za nas zrobi jakieś działanie. Zacznę w ogóle od ustawienia prędkości na szybszą, czyli zaczynam od prędkości 7, oddzielam sobie linijkę znakiem Enter, no i w pętli stworzę sobie takie działanie Baltiego, w którym on najpierw tam sobie wyrysuje jakąś na przykład łąkę, czyli kwiatek, a później krok do przodu, no i może on to zrobić na przykład 7 razy, czyli przed naszą pętlą będziemy mieć siódemkę. Na końcu znak stop i jakaś taka krótka łączka nam się utworzy. Jest to dosyć krótkie, ale ja mogę jeszcze usprawnić działanie tego programu. Zauważcie, u góry mamy menu, później ikony, otwarcie, zapisu, wyczyszczenia i tak dalej, aż pojawia się taki chłopczyk. Jest chłopczyk?
O właśnie, tu jak kliknę, to okazuje się, że to są właśnie ci pomocnicy. Jest napisane liczba pomocników 0, ale jak kliknę tego pierwszego z taką listą obok, klikamy obok, nowy pomocnik, to mogę sobie wrzucić tu na dół jakiegoś pomocnika. Ja sobie mogę go jakoś nazwać. No, nazwę go na przykład, mogę go nazwać Edziu, ale jeżeli nazwę go Edziu, to później nie będę pamiętać, do czego on służył. A jak nazwę go sobie na przykład kwiaty, to będzie wiadomo, że ten pomocnik ma rysować kwiaty. Czyli tę nazwę kwiaty zaraz obok tego mojego nowego pomocnika dam, żebym widziała go wyraźniej, to mogę sobie jeszcze oddzielić go w nowej linii. No i teraz muszę powiedzieć, co ten pomocnik ma robić. Będzie rysował dokładnie takie same kwiaty, jak przed chwilą Balti, tylko w różnych miejscach programu. Oczywiście możemy poprosić pomocnika o bardziej skomplikowane działanie, ale my zaczniemy od prostego przykładu, żeby zrozumieć, jak zaprosić pomocnika do pracy z Baltim. Proszę więc pomocnika o to, by tylko zasadził kwiat. Skopiuję sobie ten kwiat z linijki wyżej, a teraz w moim programie mogę zaprosić pomocnika. Wstawiam nową linijkę do programu. Żeby go zaprosić, muszę znowu kliknąć na pomocników w panelu narzędzi. W nowym okienku już nie wybieram tego pomocnika z lewej strony. Tym razem wybieram tego z prawej strony, bo tutaj jest powiedziane zawołaj pomocnika. Ale muszę powiedzieć, jaki to pomocnik, dlatego jeszcze raz go podpiszę. On się nazywał Kwiaty. Będę chciała, żeby mój pomocnik wyrysował kwiaty kilka razy, dlatego tworzę pętlę. Wstawiam początek nawiasu przed pomocnikiem, a koniec po jego nazwie kwiaty. W tym momencie chciałabym, żeby pomocnik zadziałał 3 razy. Wstawiam więc trójkę przed nawiasem. Wiemy już, że kwiaty mogą zostać zasadzone w losowo wybranym miejscu poprzez użycie współrzędnych wraz z elementem losuj, czyli kostki do gry. Tak też zrobimy. Na początku nawiasu wstawiamy naszego małego, niewidocznego Baltiego, po nim element oznaczający współrzędne i mówimy, że poziomo program będzie losował współrzędne do 14, a pionowo do 9, czyli wylosujemy punkty w dowolnym miejscu sceny. Na końcu linii wstawiamy znak stop i możemy zobaczyć efekt naszego programu. Nasz pomocnik zasadził 3 kwiaty, ale gdybym chciała więcej kwiatów, wtedy trójkę zamieniam na inną liczbę, na przykład 99. I za chwilę bardzo dużo tych kwiatów się pojawi i taka duża łąka sama się wyrysuje tak naprawdę. Czasami w tym samym miejscu się pojawiają, no bo to jest wylosowane raz tu, raz tam.
Projekt pod nazwą Innowacyjne rozwiązania cyfrowe w szkołach podstawowych powiatu nowosądeckiego realizowany jest przez Fundację Silver Economy w partnerstwie z Małopolskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli w ramach działania 3.2 Innowacyjne rozwiązania na rzecz aktywizacji cyfrowej Programu Operacyjnego Polska Cyfrowa na lata 2014-2020. Celem projektu jest wsparcie rozwoju kompetencji w zakresie programowania i algorytmiki oraz technologii informacyjnych i komunikacyjnych nauczycieli i uczniów edukacji wczesnoszkolnej oraz pracowników bibliotek publicznych i publicznych domów kultury.